Cześć, z tej strony Tomek ze Świata Krypto. Witam Was na kolejnym wideo z serii o darmowych kryptowalutach. Dzisiaj pokażę Wam stronę REVUTO i w jaki sposób będziecie dzięki niej mogli zdobyć 10 tokenów REVU. Link do tej strony macie poniżej w opisie. Tak, żeby zdobyć 10 tokenów REVUTO, wystarczy wpisać imię, nazwisko, podać skrzynkę mailową. Następnie wchodzimy na skrzynkę mailową, potwierdzamy nasze dane i w ten sposób otrzymujemy 10 tokenów REVU. Żeby odzyskać kolejne tokeny REVU, wystarczy swój link polecający podać innym znajomym, żeby się zarejestrowali. Token jest bardzo prosty, ponieważ nie wymaga żadnej weryfikacji żadnym dowodem osobistym. Niestety informacji na temat tokenów REVU jest bardzo mało. Więcej informacji możecie znaleźć na Cointelegraphie. Też nie wiemy dokładnie, ile będą one kosztowały. Ale mówię, airdrop jest bardzo prosty, nie wymaga weryfikacji dowodem, więc uważam, że warto z niego skorzystać. Jeśli zdobędę więcej informacji na temat tych tokenów, będę Was informował na bieżąco. Jeśli materiał Wam się podobał, zapraszam Was do subskrypcji oraz łapki w górę. Do zobaczenia następnym razem.